Siema, dziś porozmawiamy na temat serialu Lego Chima. Lego Chima to serial, który był bardzo sławny. I on miał trwać dalej po zakończeniu Ninjago, jednak tak się nie stało i serial został zdjęty po 4 sezonach. Nie wiadomo, co z Lego Chima nadal może się dziać. Ostatni raz widzieliśmy w 5. sezonie Lego Ninjago właśnie Chimę, ale to było tylko na jakieś kilka sekund. Lilo i Timoro się przenosili pomiędzy krainami. No więc po prostu nie wiadomo, co z tym serialem. Podobno ma powrócić, ale nadal też nie wiadomo, czy powróci, czy nie. I bardzo chciałbym, żeby powrócił, bo jest to naprawdę bardzo fajny serial, który no niestety ma swój potencjał, ale no nie można po prostu twórcy Lego wolało chyba Ninjago niż Lego Chimę, bo zestawy się chyba mało sprzedawały i potem seria spadła do zera. I się zakończył wątek Lego Chimy w całej historii Lego. I no, wątek Lego Chimy już chyba nie będzie bardziej poruszany, bo wszyscy chcą powrotu Lego Chimy, ja też bym chciał, no ale nie wszystko może tak, wszystko się zaczyna oraz wszystko się kończy. I nie masz na to niestety wpływu. A tymczasem dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wiecie, czy co się stało z Lego Chimą i nie wiem, to zrozumcie to, Lego Chima już nie powróci. Przepraszam, że tak mówię, ale to jest niestety prawda. Dziękuję za oglądanie i bye.